Witajcie kochani na kanale Tarot i Oracle. Witam Was serdecznie na kolejnej recenzji kart polskich, więc znowu fajnie w naszym języku Wyrocznia Mocy Bogiń. Autorką jest Collette Baron-Reid, ilustracje Jenna Della Grottaglia. Mam nadzieję, że dobrze czytam to nazwisko. Jest tu książeczka i do tego mamy 52 karty. Zobaczmy pudełeczko po kolei. Tak jest, tutaj złote napisy. Mogą się Wam troszkę rozmywać te napisy, bo one są tak specyficznie napisane. Tak troszkę się giną jakby i pokazują, ale to trzeba na żywo zobaczyć. Wtedy najlepszy efekt. Mam nadzieję, że troszeczkę widzicie tego efektu. Tutaj mamy oczywiście wydawnictwo Synergie. Tu jest powtórzone, też powtórzona jest ta informacja. Widać już pierwsze karty, prawda? Tak, zobaczmy co z tyłu. <clears throat> Znana na całym świecie ekspertka wyroczni Collette Baron-Reid stworzyła w tej talii pomost pomiędzy mistyką a życiem pozaziemskim i wsparcie w rozwoju i spełnieniu marzeń. Znajdziesz tu wzmacniające i inspirujące przekazy 52 bogiń z różnych kultur. Bogini dróg Elen zaprasza Cię do obrania drogi, Artemida pokieruje Twoją strzałą, a Keridwen czy Ceridwen wzywa, by wierzyć nieograniczonemu potencjałowi życia. Tak jest. Okej, pięknie. Tutaj dalej jeszcze mamy cytat, ale to sobie może już doczytacie, jak będziecie chcieli zakupić tą talię. Zobaczmy, pudełeczko jest twarde, wysuwane, świecące. Zobaczcie, tutaj właśnie o tym mówię. Zobaczcie, że widzicie, jak czasem jakby się pojawia ten napis, bardziej czasem taki się mglisty. Robi ciekawy efekt bardzo. Zobaczcie, o teraz widać chyba, nie? Ciekawy bardzo efekt. Dobra, idźmy dalej, zobaczmy. O, coś tu mamy napisane. Magia jest wszędzie, a boginie pomogą Ci do niej dotrzeć. Fajnie. Fajny początek. <laughs> Podoba mi się. Okej. Odłóżmy może. I teraz mamy karty. Bardzo piękne tyły mają te karty, bardzo mi się podobają. I mamy książeczkę. Może najpierw książeczką się zajmę. Dobra. Tak, co tu mamy w tej książeczce?
<clears throat> Wydanie pierwsze 2021 rok. Znaczy pierwsze po polsku chyba myślę, bo tutaj jest 2019 wcześniej, czyli pewnie po angielsku. Dobra. Co tu mamy? Mamy wstęp, mamy wezwanie bogiń, jak pracować z wyrocznią mocy bogiń, twoje zaproszenie, boginie i ich znaczenie. I tu mamy tak, każdej bogini opis. Tak jest. Tu te szczegóły to każdy sobie przeczyta, jak już będzie chciał sobie kupić tą książeczkę i te karty. Ok, tu mamy jak pracować, jakieś podpowiedzi, jak tasować. Zobaczcie, znaczenie przekazu kart w pozycji odwróconej, gdyby wyskoczyły, to też jakaś podpowiedź, zadawanie pytań. Rozkładziki tutaj mamy, zobaczcie, mamy rozkład trzech kart kręgu mocy bogiń, fajne. Ok, później mamy specjalny rozkład przewodnictwa bogini Mnemozyny, rozkład trzech klejnotów bogiń, rozkład oświecenia pełni księżyca. O, jeszcze jeden. Rozkład aktywowania mocy nowiu księżyca. Uuu, fajne. Fajne, powiem Wam. Twoje zaproszenie. No i tutaj mamy boginię i ich znaczenie. Ok. Karta czarno-biała tutaj, ale doskonale wszystko widać. Mamy nazwę bogini i romantyczna miłość, czyli jakieś hasło tutaj. Podejrzewam, że to samo hasło będzie na karcie. Zobaczymy. Przekaz mocy, przekaz wsparcia. I tyle. Czyli takie dwie różne. To będzie wyjaśnione na pewno w książeczce tam na początku. We wstępie. Zobaczymy, czy coś na końcu jeszcze mamy. Nie, to jest do samego końca, już są te karty opisane i tu mamy to samo, co z tyłu na pudełeczku. No, książeczka całkiem gruba, całkiem zacna, że tak powiem. Powiem Wam, że dosyć długo się kręciłam wokół tych kart i zastanawiałam, czy je mam zakupić, <clears throat> ale w końcu jakoś przekonały mnie do siebie. Przepiękne tutaj boczki. Mam nadzieję, że wytrzymają długo te złocenia, bo są takie złote, ale matowe, jak widzicie. Takie same boczki mają karty Twoje Światło, jak dobrze pamiętam. Też wydawnictwa Synergie właśnie. Tyły są no przecudowne, uwielbiam. Wyglądają jak takie stary, stary taki papier, stara taka księga, prawda? Z tym księżycowym znakiem tutaj trzech faz. I tu drzewo życia jeszcze po środku. No przepięknie. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podobają te tyły. Wyjątkowe są naprawdę.
Nie są takie, bo czasem wiecie, teraz te karty robią takie, że to widać, że to jest nowe i to jest takie, prawda? A tutaj są nowe, ale jednocześnie widać taki vintage troszeczkę, takie retro. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Karty są duże, tak jak to wyrocznie, ale nie jakieś ogromne. One są takiej wielkości standardowej, powiedziałabym. Czekajcie, już nam sięgnę tu po linijeczkę, żeby było wszystko jasne. 9 cm na 13, no, czyli taki standardzik na wyrocznie. Tak, matowe są, więc to się spodoba tym osobom, które nie lubią błyszczących kart. Ok, to zobaczmy w takim razie po kolei każdą kartę. Jest ich aż 52. Można tu oczywiście z tych wibracji też, znaczy z tych cyferek korzystać także jako wibracji numerologicznych. Ja tak często robię i bardzo fajnie to wychodzi. Będę Wam tak trzymać wyżej, żebyście mogli się przyjrzeć bardziej. I jak widzicie, tu mamy obraz, z którego można korzystać oczywiście intuicyjnie, prawda? Mamy cyferkę u góry, mamy nazwę danej bogini i mamy jakieś hasło, które też powiem Wam, że fajnie przemawia. Dobrze, to idźmy po kolei. Tu mamy jedyneczkę. Mamy kolejną. Bardzo mi się te obrazy tutaj podobają. Są takie troszeczkę tajemnicze, takie troszkę rozmyte jakby, co daje intuicji pole do popisu, że tak powiem, tak? Widzę, że tutaj możemy także pracować śmiało z kolorami, jeżeli chodzi o te karty. Zwierzęta mocy nam tu też występują, więc też można sobie tutaj doczytywać jakby pewne rzeczy. Cudnie. Karty są piękne. Powiem Wam, że naprawdę praca tutaj plastyczna jest fantastyczna. <clears throat> Kojarzą mi się z kartami na przykład Sacred Forest. Też mają takie fantastyczne właśnie obrazy, pięknie, pięknie wykonane. Są takie tajemnicze troszeczkę te karty, takie mistyczne, z taką mgiełką. Cudownie. O, jeszcze są Angels and Ancestors, jeszcze takie karty, one też tak na niektórych, chociaż bardziej te pierwsze, co powiedziałam, Sacred Forest, mam nadzieję, że dobrze mówię tą nazwę. Tak.
Bardzo piękne. <clears throat> Bardzo piękne i też jestem bardzo ciekawa, jak mi się z nimi będzie pracowało, bo mam je od całkiem niedawna, kochani, i jeszcze z nimi nie pracowałam. Tak jest. Na pewno zobaczycie je, te osoby, które znają Mistyczny Ogród, na Mistycznym Ogrodzie, na horoskopie, może nawet w przyszłym tygodniu. Tak jest. Fajnie, że te twarze są tutaj różnych kultur, różnych narodowości, tak prawda, odbieram. To jest naprawdę przyjemne widzieć tutaj tą naszą różnorodność ludzi na ziemi. Pięknie. Tak jest. Bardzo ciekawe też połączenie, gdyby to połączyć z wibracjami. Tutaj czuję, że można dużo przemyśleć. Oczywiście najpierw trzeba tam wczytać się, co autorka miała na myśli, prawda, jak to połączyła, a później można jeszcze próbować to połączyć z wibracjami, prawda, czy to się tutaj zgrywa nam z tą świadomością i wiedzą na temat danej wibracji. Tak jest. No przepiękne są te karty. Wykonanie jest naprawdę primo, rewelacja. Ale jak wiecie, te osoby, które regularnie oglądają recenzję, wydawnictwo Synergie jest w moim postrzeganiu oczywiście najlepszym wydawnictwem polskim. Na ten moment takie mam zdanie, dlatego że bardzo pięknie stawia na jakość wykonania tych kart. Widać, że tutaj jest ten szacunek właśnie do klienta, do osób, które kupują te karty. Wiele wydawnictw stosuje taki chwyt marketingowy, że robią rewelacyjne pudełko, a później jak się wyciąga karty, to po prostu aż się płakać chce, więc tutaj jakość jest zachowana i dla pudełka, i dla kart, i dla książeczki. Więc tu naprawdę jest to duży, duży, duży plus dla wydawnictwa Synergie.
Tak. I to jest fantastyczne, że to jest nasze polskie wydawnictwo i naprawdę jakość można tutaj porównywać z największymi wydawnictwami, które istnieją, typu Hay House na przykład. Rewelacyjne wydawnictwo Hay House. Wiadomo, Synergie też miało swoje potknięcia, ale w większości, kochani, naprawdę fantastyczna jakość. Dopracowanie szczegółów, wydania. Wiadomo, karty są jakie są, prawda? Są tylko przetłumaczone, ale te szczególiki typu na przykład właśnie te złocenia, docięcie, ten mat tutaj, prawda? Tak. Jeżeli ktoś z Was ma angielskie wydanie tych kart, to bardzo proszę napiszcie, jak macie ochotę w komentarzu, czy też są matowe, czy może są błyszczące, bo teraz nie mam pewności, powiem Wam. Takie mam, tak, nie pamiętam po prostu, chociaż oglądałam te recenzje, ale nie pamiętam, czy są błyszczące, czy matowe. Tak, jeżeli chodzi o jakość wykonania i trwałość, to jest naprawdę dobra jakość. Wiadomo, słuchajcie, boczki jak zawsze będą się ścierać z czasem, w zależności jak dużo używamy. Mogą się tu łuszczyć czasem, chociaż to wygląda naprawdę świetnie, kochani. O, wiem, które karty też są tak zrobione. Spirit Animals. I to jest chyba właśnie wydawnictwo Hay House. Tak, nawet je tu mam, nawet podejrzałam, zgadza się. Czyli to jest naprawdę jakość porównywalna z jakością Hay House. Wow, gratulacje, naprawdę. Tak jest, czyli 10 na 10, no tutaj nie ma żadnego zdziwienia, jakość a trwałość absolutnie 10 daje. I oczywiście, że wykonanie, prace plastyczne także, to są przepiękne prace plastyczne, każda z tych kart mogłaby być wyjątkowym obrazem, który by zasilił galerię sztuki i to by było naprawdę, pomyślcie, jak piękna wystawa byłaby z takich niezwykłych obrazów. Wiadomo, niektóre są bardziej, inne troszkę mniej magiczne, ale wszystkie są absolutnie wyjątkowe i niepowtarzalne. Czyli w obu kategoriach jak najbardziej, kochani, 10 na 10, karty przepiękne. Bardzo się cieszę, że w końcu się zdecydowałam, żeby je zakupić. Trochę to trwało. Czasem tak jest, na pewno wiecie, o co chodzi, że czasem tak się kręcimy wokół jakichś kart, prawda, nie mamy pewności, tak chcemy kupić, ale nie mamy jakoś tak 100% tej jasności, klarowności, aż nagle przychodzi moment, że czujemy, że tak, To już jest ten moment. I tak to u mnie się zadziało. Cieszę się podwójnie, bo raz, że mogę z nich korzystać na kanale, a dwa, że mogłam je tutaj także na tym kanale Wam zaprezentować. Może dla kogoś z Was będzie to podpowiedź, może ktoś z Was się upewni i będzie też chciał kupić te karty. Jak masz ochotę się wypowiedzieć na temat tych kart, bardzo mi będzie miło. Fajnie, że jesteście, że wracacie. Cudownie, że ten kanał się tak rozrasta. Oj, bardzo, bardzo, bardzo to mnie cieszy. To jest po prostu dla mnie ogromna radość, ogromna satysfakcja, że jest nas więcej, tych kochających karty i piękne prace właśnie artystyczne w kartach, na kartach. Dobrze, kochani, to tyle. Utulam Was mocno i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!